Realizuj swoje pasje na najwyższym poziomie. Tutaj przeżyjesz niezapomnianą przygodę, dzięki której czas studiów nabierze zupełnie nowego wymiaru. Poznaj ludzi, którzy dzielą tę samą miłość do sportu co ty. W naszym klubie znajdziesz przyjaciół, z którymi możesz dzielić sukces, radość czy wyzwania. Rywalizuj, wygrywaj i walcz z nami na sportowych arenach całej Polski. Czekają Cię niezapomniane wspomnienia i emocje, które zostaną z Tobą na zawsze. Wykorzystaj najlepszy czas na rozwój, udoskonalając swoje umiejętności sportowe, a trenerzy na pewno pomogą w osiągnięciu Twoich celów. Nasz klub to więcej niż sport. To pasja, przygoda i rozwój. Razem stwórzmy niezapomniane chwile.